Cześć. Wyobraź sobie, że jedziesz na wakacje all inclusive do Egiptu ze swoimi starymi. Siedzicie sobie nad basenem, ty pijesz kolę pomieszaną z fantą. W końcu masz za darmo picie od tygodnia, więc sama kola ci się znudziła. I nagle twój stary wstaje z leżaka i zamiast cię wziąć na plecy, to wymyśla biznes. Mówię do ciebie, stary, tak. Ej, młody, od dzisiaj będziemy sprzedawać ciupaki Zakopanego na ulicy w Egipcie. To jest właśnie ten odcinek Ciumkaj Loczki.
Puf.
Co się stanie, jak pomieszacie pierogi i Grand Canary? Pamiętniki z wakacji.
Pierogi z Polski. Zapraszam. Oj,
Tak, będziemy świadkami tego, jak powstało McDonald's, tyle że z pierogami.
Jaki ja jestem fantastyczny.
ludzie, jedzcie pierogi, będziecie mieli zdrowe, zdrowe nogi.
Oznacza, że wszystkie wyroby mleczne są najlepsze.
Ale się dzisiaj będziemy bawić. <laughs> Juhu.
Bo ja wiem najlepiej, wiesz o tym.
Na Gran Canarię przyjechała właśnie rodzina Maciejewskich. Włodek i jego żona Bożena chcą zostać na wyspie, żeby zbudować tutaj pierogowe imperium.
To brzmi jak najlepszy biznesplan. Nie mogę się doczekać efektów, kochani.
Są bardzo optymistycznie nastawieni do stworzenia biznesu, ale pierwsze problemy pojawiają się już w pokoju.
Pierwszym problemem, który się pojawił, było to, że w ogóle nagraliście ten paradokument. A tak swoją drogą zastanawiacie się może, czy aktorzy mają lot i hotel w cenie wystąpienia w tym paradokumencie? Hmm, chyba że są tam za darmo i za lot oraz hotel e, muszą zagrać w odcinku. A jak nie zagrasz w odcinku, to nie wracasz do Polski, no sorry!
Właśnie.
Piękne co? Piękny pokój. Gdzie jest moje, moje wyrko?
No.
Moje łóżko?
Ja gdzie? Tutaj, proszę bardzo. Tatuś ci tutaj już wszystko przygotował.
To jest moje łóżko i ja śpię z wami w pokoju.
Tak, twoje.
Nie, ty śpisz w kuchni, a rodzice w salonie. To, że całe mieszkanie ma pięć metrów kwadratowych, to już inna sprawa.
Przy zlewie.
A jak? A co? A co w tym takiego dziwnego jest, mój drogi?
No, chciałbym troszkę prywatności, wiesz?
Przestań, jakiej ty prywatności mówisz. Ja w twoim wieku w namiocie nawet potrafiłem spać.
Wiesz co, no akurat namiot to jest z reguły bardzo prywatna przestrzeń, wiesz? Jakby czy jak ostatni raz byłeś pod namiotem, to spałeś sam? Czy z całą sześcioosobową rodziną?
A zapytam się was o wasz interes. Yy...
A? Pytaj, pytaj.
Jak wy sobie to wyobrażacie? Przecież to będzie kompletnie bez sensu. Zobacz, zobacz jaka jest pogoda.
Dlaczego?
Kto ci kupi pierogi ruskie?
Ja. Ja lubię pierogi. Kto nie lubi pierogów? Jak nie lubisz pierogów, to napisz komentarz. Muszę wiedzieć, komu nie ufać. Jakby, sorry, ale nie lubisz pierogów tylko wtedy, jak masz na nie uczulenie, ale wtedy pewnie nie żyjesz. A tak to wszyscy lubią.
Wszyscy kupią, wszyscy!
Wszyscy?
Pamiętaj o jednym, że w Polsce Polacy kochają pierogi.
W Polsce, no właśnie, w Polsce, tato.
Nie przerywaj mi, bo ja wiem najlepiej, wiesz o tym.
W Polsce.
Pierogi ruskie, pierogi z kapustą, z grzybami, wszystkie kochają Polacy i dlatego też Hiszpanii pokochają nasze pierogi.
A my jesteśmy, jest...
Chyba nie rozumiem porównania, jakby, jakby co mają Hiszpanie do Polaków, jakby... O, o, co, o co ci chodzi? Chyba jednak nie wiesz najlepiej.
Bo ja wiem najlepiej, wiesz o tym.
jesteśmy w Hiszpanii i tu są Hiszpanie.
Słuchaj, kochany, uwierz mi, Rockefeller zaczynał od czyszczenia butów, a my zaczniemy od lepienia pierogów.
Ta, dokładnie to jak pewien taki australijski artysta, malarz, słuchajcie. Na początku malował obrazy, a potem
Że nie jesteśmy do końca przygotowani, ale mamy dziesięć tysięcy euro kapitału i wierzę, a wręcz jestem przekonany, że wszystko nam się uda.
A ciasto na pierogi? Kapusta, grzyby. Za dziesięć tysięcy euro to wy sobie jakąś małą przestrzeń wykupicie, a, a co ze składnikami na pierogi? Jakby żeby zrobić pierogi, musisz czegoś się zrobić.
Mamy sprzęt, zobacz kochanie, prosto z Polski nasz mocny, profesjonalny.
To jest profesjonalny sprzęt, tak, naprawdę.
Zobacz, synu.
Okej, no to o sprzęt nie trzeba się martwić. A z czego zrobić te pierogi?
Ale pić dziecko z lewu?
Słuchaj, tatuś kończy szkołę gastronomiczną.
Nie, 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 nie.
Tu będziemy mieli naszą technikę sporządzania, a tu ocenę organoleptyczną naszych potraw.
A tam macie balkon, z którego możecie skoczyć, nie? Będzie od razu wszystkim lżej.
Yy, kochani, kochani, chwileczkę.
Nie podoba się? No, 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 no.
Sprzęty zostawiamy, wszystko zostawiamy, bierzemy kąpielówki, stroje i idziemy troszeczkę na plażę, bo przyjechaliśmy tutaj na urlop.
Hola, hola, kochana, słuchaj. Myśmy tu przyjechali robić biznesy.
Pierogi. Przyjechaliście tu zrobić pierogi.
Myśmy tu przyjechali robić biznesy. Ser, ser po hiszpańsku to jest e, el questo blanco. Bożeż, język co można połamać.
Dobra, sumujmy to, co wiemy. Przyjechali do Hiszpanii zrobić pierogowe imperium. Wzięli ze sobą jeden wałek i jakąś maszynę do ciasta. Nie mają żadnej przestrzeni roboczej, nie mają żadnych pracowników, nie mają żadnego kapitału. I mało tego, nie znają hiszpańskiego, a jak się nawet i domyślam, angielskiego. Więc jakby no z mojej autopsji i mojego doświadczenia wydaje mi się, że szanse są całkiem spore, więc powodzenia, słuchajcie.
Ale za wiele mi to tutaj nic nie mówi.
Jezus, jakie z wami są tutaj nudy. Nie możemy czegoś porobić, nie wiem, popływać albo pójść na jakieś łódki, albo na coś, jesteśmy na wakacjach.
No my z tatusiem robimy. Kochanie,
Wiesz co, jak ci się tak nudzi, to rozbierz się i idź lepić pierogi. Trzeba lepić pierogi.
Nie wiem, dlaczego Leon neguje ten nasz pomysł. Sam to wymyśliłem. Sam to wymyśliłem.
I właśnie dlatego ten pomysł jest najlepszy na świecie.
Cholera jasna, nic nie mogę tutaj znaleźć.
nie denerwuj się. Wiesz co, chodźmy, pójdźmy tam, zobaczymy, może ktoś zna hiszpański i by nam podpowiedział, po pomoże nam znaleźć tutaj w słowniku czy w książce telefonicznej.
Jesteście w Hiszpanii, prawdopodobnie dziewięćdziesiąt procent ludzi zna tam hiszpański. To nie U S A, gdzie nikt nie umie po angielsku mówić.
Okazało się, że w restauracji pracuje kelner ze Słowenii, który trochę mówi po polsku.
Proszę pana, załatwiam biznes. Zadzwoniłem tutaj do przedstawiciela, który...
Chcemy kupić ser.
Tak, który... Tak. Czy mógłby pan z nim porozmawiać, w jakiej cenie jest ten ser, dobrze? Ile jest za kilogram, okej?
Ok, ok.
Bez problemu wszystko zrozumiał, be- bez problemu.
Señor pregunta, eh, quiere, quiere ver cuánto
A w ogóle to ile my tego sera potrzebujemy?
Słuchaj, ja oszacowałem już to, spokojnie, nie denerwuj się.
sale un kilo de queso.
Myślę, że to tak około dziesięć kilogramów na start, wiesz?
Vale, vale.
Także spokojnie, zaufaj mi, wiesz, będzie dobrze, wiesz.
Eh, piętna- piętnaście euro za kilogram.
O, to za drogo, za drogo.
Ile, ile?
piętnaście.
piętnaście euro.
piętnaście euro za kilo sera? Czy oni oszaleli? Gdybym wiedziała, że ser tutaj jest taki drogi, przywiozłabym go z Polski w walizce.
Chciałbym to zobaczyć sobie, taka cała waliza sera.
Jak ja lubię ser. Byłbym weganem, gdyby nie ser.
dwanaście za kilogram.
No.
Okej, okej, okej.
Ale to my chcemy. Niech pan powie, że my
Niech,
Aha, ok.
chcemy dziesięć
niech pan powie
E,
kilo na jutro rano.
dziesięć.
signor quiere comprar.
Jest super. W końcu udało nam się załatwić ten ser.
Dobra, macie ser, jeszcze wszystkie składniki na ciasto, kapusta, grzyby, inne farsze i będzie można zacząć lepić waszą y, porażkę.
Leon nie nudził się przez ten czas. Znalazł sobie piękne towarzystwo.
A co ty tam zajadasz? A co ty tam zajadasz?
Hot doga, ślepy dziadu!
Słuchaj, Leon, wyobraź sobie, że wracamy teraz z restauracji i pewien gość pomógł nam we wszystkim.
Ze wszystkim! A tak dokładnie to zamówił dziesięć kilo sera.
Wszystko nam przetłumaczył, także nam pozałatwiał, nic nie musimy, wszystko będzie gotowe. A to najważniejsze, będzie nam potrzebny ser, a on nam to załatwił.
Jakby o nic więcej go nie prosiliście i nic więcej nie zrobił, oprócz zamówienia wam sera.
Ale jakby pan chciał, mogę państwa poznać z moim tatą.
O.
Mieszkamy tutaj od kilku lat, on prowadzi też tutaj biznes, więc może mógłby wam jakoś pomóc.
No ja nie, nie mogę w to uwierzyć, kochana, no ale co taki parówkarz może mi doradzać? To taki parówkarz może mi doradzać.
<laughs> Babo! Co taki parówkarz może wiedzieć o biznesie? Fu, robaku! Śmierdzący parówkarz!
No chodź, poszlibyśmy.
Tato, posłuchaj się mamy, mama ma, jak zawsze mama ma rację, a ty jej nie słuchasz. Nawet te hot dogi są lepsze od tych twoich pierogów.
Te, pie te pierogi nie istnieją. Ty dopiero kupiłeś ser, ty nie, ty nie masz pierogów. Jak coś może być lepsze od czegoś, co nie istnieje?
No i poszli do taty tej dziewczyny, który prowadzi interes. Ten wyśmiał pomysł z pierogami, a wkurzony dyktator poszedł sobie, żeby po chwili wrócić i zacząć lać jakiś syf.
Włodek jest w stu procentach zaangażowany w rozreklamowywanie swojego biznesu. Wprawdzie na Gran Canarii nie ulepił jeszcze ani jednego pieroga, jednak chce, by firma Maciejewskich była znana, zanim ich produkt wejdzie do sprzedaży.
Okej, to nie jest planeta Ziemia. A tak w ogóle to po co mu dmuchana krowa jako balon? Do reklamy pierogów. Co ma krowa do pierogów? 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 Powtórzyłem tak do siebie jeszcze dwanaście razy, dalej nie wiem. Dalej nie potrafię znaleźć odpowiedzi na to pytanie.
Leonowi wstyd za ojca. Chłopak nie chce uczestniczyć w kampanii reklamowej.
Proszę Państwa, polskie pierogi prosto z Polski.
Więc to prawdopodobnie i bardzo w to wierzę, że nikt nie rozumie ani jednego słowa, co tam się wydzierasz.
Ludzie, jedzcie pierogi, będziecie mieli zdrowe, zdrowe nogi.
Że wszystkie wyroby mleczne są najlepsze.
Przepraszam, co?
Ludzie, jedzcie pierogi, będziecie mieli zdrowe, zdrowe nogi.
Że wszystkie wyroby mleczne są najlepsze.
Okej. <laughs> Okej, to, to jest chyba najgłupsza sentencja, jaką dzisiaj usłyszałem, albo w sumie ostatnio. Jedźcie sushi, bo jest fit. Wcale nie ma tam ryżu.
Ludzie, jedzcie pierogi, będziecie mieli zdrowe, zdrowe nogi.
Że wszystkie wyroby mleczne są najlepsze.
Trochę później.
Dawaj, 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 to musi szybko być schłodzone.
Ale No przecież to się tam nie zmieści z tą miską.
Ale A ty będziesz mi tu mówiła.
Nie.
Babo! Co ty mi tu będziesz teraz gadała? Ja wiem najlepiej! Ja!
Bo ja wiem najlepiej, wiesz o tym.
Kupiłam sobie farbę do włosów. W farbie są rękawiczki jednorazowe.
No.
I mamy woreczki do lodu.
Aha.
Spróbujemy ten ser przełożyć w te woreczki i wtedy takie ilości upchniemy być może do tej małej lodówki.
Nie, nie, to nie ma sensu, jakby kompletnie nie ma sensu. To nie ma sensu tak samo jak cały wasz plan na pierogi nie ma sensu, jakby ty, ty nie masz sensu, twoje życie nie ma sensu.
Gdy Leon z matką pakują ser, Włodek załatwia interesy. Dzwoni do niego właściciel samochodu, z którego ma zamiar sprzedawać pierogi. Włodek przelał mu wcześniej pięć tysięcy euro, a resztę, siedem tysięcy, musi zapłacić przy odbiorze kluczyków.
A oni nie mieli budżetu przypadkiem dziesięć tysięcy euro? Jeśli on zapłacił za auto dwanaście tysięcy euro, kupił jeszcze ser, potrzebuje ciasta, to zostało mu tak około jeszcze z jakieś minus trzy tysiące euro.
Ale, ale czy ty jesteś niepoważny?
I będziemy mogli zacząć działać.
Przecież nie możemy tak w ciemno przelewać takich grubych pieniędzy.
Prawda, nie możesz wysyłać komuś takiej kasy, jeżeli nawet go na oczy nie widziałeś.
No nie, no tego to już dosyć, naprawdę.
Ja tylko cię proszę, żebyś nie był aż tak naiwny.
Powtarzam ci drugi raz, nie możesz tego zrobić, przecież to będzie idiotyzmem.
Nie pyskuj, przecież wiesz, że ja się znam na wszystkim najlepiej.
O nie, o nie, o, on wie wszystko najlepiej, co się w przyszedł, dzieciaku! Zamknij mordę, robaku, śmierdzielu, pierdolo!
Bo ja wiem najlepiej, wiesz o tym.
Włodek wpadł na pomysł, by przygotować promocję. Dziś startują ze swoim biznesem. Cała rodzina przygotowuje w pokoju pierogi. Włodek jest podekscytowany.
Proszę tutaj zasady B H P zachowane bardzo ładnie.
Jaki ja jestem fantastyczny.
Najfantastyczniejszy, najbardziej estetyczny, no i powiem ci, że nawet i największy Polak na całej Gran Canarii.
Jaki ja jestem fantastyczny. Bożenko, dzisiaj mi się śniło coś takiego.
Tobie się codziennie coś śni, codziennie coś lepszego.
Przestań, rób, krój tę cebulę. Proszę cię, krój tę cebulę i nie deliberuj, nie deliberuj. I teraz będzie pierogos, kreweto. Nie, to co to jest?
Mule.
To wiesz, jak je nazwiemy?
Jak?
La mulowe. La mulowe.
La mulowe? Chyba raczej la chuje.
Ja jednak bym wolał, żeby one były cieńsze.
Tak? Mnie uczyć pierogów będziesz, tak?
Robisz tak, jak twoja mama. Za grube są, Bożena.
Bożena, no co ty odpierdasz? Za grube są. Przecież rób jak szef kuchni robi. Jak mówi ci, że robi źle, to robi źle i koniec, kropka, bez dyskusji.
Wzięli i wyszli na miasto robić pierogi i próbować pozyskać klientów, ale nikt pierogów skosztować nie chciał. I nagle podeszła babka z sanepidu i powiedziała, że mają pięć minut na zawinięcie się, bo nie mają pozwolenia na sprzedaż. Zrobili to, a chwilę później poszli spotkać się z gościem, od którego mieli kupić auto.
Są tu.
Vale, está bien, toma.
Gracias, gracias.
Venga, hasta luego.
Widzisz, nie mówiłem.
Ale potwierdzenie jakieś.
Jakie potwierdzenie, kobieto, nie rób mi tutaj wstydu.
No tyle.
Przecież to tylko siedem tysięcy euro, koleś nie wygląda w ogóle na podejrzanego kolesia, wie w ogóle. Co ty za potwierdzenie chcesz?
Tej samej nocy cała rodzina idzie na parking, by odebrać swoje auto. Wydali na niego dwanaście tysięcy euro. Włodek bardzo celebruje tę chwilę.
Okej. Ej, ale on tutaj nie pasuje.
No co ty mówisz?
No, no nawet nie chcę wejść do środka.
Ojejku, ale Pikachu.
Spokojnie.
No, już nie jestem spokojna.
Dzisiejszego dnia były takie upały, że wyjątk... Wy, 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 mogło coś się tutaj stać.
Nie chce mi się wierzyć, że słońce stopi zamki.
Mhm. Słońce stopi zamki, a ten paradokument stopi moje chęci do życia.
Oczywiście, że dali się oszukać na dwanaście tysięcy euro, ale to nie zniechęciło Boga pierogów do stworzenia jego imperium. Kolejnego dnia zaczął po mieście jeździć rowerem z przenośną lodówką, mało tego, ogarnął nawet koszulki Los Pierogos i ruszył w miasto sprzedawać pierogi.
Uuu! Pierogi z Polski. Zapraszam.
Czy Gran Canaria to jakiś inny stan umysłu? W sensie jak tam wchodzisz, to podlegasz jakiejś aurze na to, żeby nie myśleć i być debilem. Czemu wszyscy Polacy, którzy tam lecą, robią taki cringe?
Bardzo proszę, promocja pierożków. Wow! Bardzo proszę, promo. Gości do spróbowania tych pyszności. Bardzo proszę. Pierogi, produkt boski.
Piękna kompilacja scen porażki.
To jak zobaczyłam ten twój pomysł, to się nawet ucieszyłam, ale sam widzisz, nic, nic nie schodzi.
Ty jesteś kochana.
A co mam wam zejść? W sensie to, to nie wygląda apetycznie, to... To wygląda jak podeszwa. Żuliście kiedyś podeszwę tak z ciekawości?
Ma fajne pomysły, no ale ten niestety nie wypalił.
Wiecie co, fajne pomysły. Ale jeszcze żaden nie wypalił.
Wieczór. Promocja pierogów trwa. Niestety turyści nie są nimi zainteresowani. Włodek zauważył, że na Gran Canarii świetnie sprzedają się lody.
Szybka zmiana taktyczki.
Postanowił zatem zrobić swoje. Lody z mrożonym farszem pierogowym.
Okej. Spodziewałem się wszystkiego tutaj, ale mo ale może niekoniecznie jakby lodów o, o, o smaku pierogów, a, a z czym te pierogi? Zmie z...
Chcesz sprzedawać te lody, a nawet nie wiesz, jak one smakują.
Uhu, ale porządnego liza wziął.
Kochany!
Człowieku, przecież to jest ohydne!
Kochany, ty mi nie będziesz mówił, bo ja wiem najlepiej. Lody, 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 drodzy państwo, lody, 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 kochani, bardzo dobre lody z farszem pierogowym. Dzień dobry, witam pana.
Czy ty chcesz właśnie mu dać yy, loda, którego przed chwilą sam lizałeś? To niekoniecznie jest dobra akcja promocyjna, wiesz? Chyba że promujemy coś innego.
Na przykład H I V.
Proszę pana, chcę przedstawić panu polski wyrób, lody. Proszę pana, ale to są lody z farszem pierogowym. Dlaczego pan odmawia? Lody, lody, lody. Proszę pani, pyszne.
Ja bym mu nie ufał, on, on przed chwilą jednego lizał, okej? To jest taka rosyjska ruletka, musisz jakby wybrać takiego, który nie jest polizany, żeby nie wyłapać od niego jakiegoś, jakiegoś, e, jakiejś choroby.
Państwa, proszę, witam serdecznie. Panowie, zapraszam. Lody z farszem pierogowym, z polskiej roboty.
Czemu to nagle jest tyle Polaków? Czuję się jak w Londynie nagle. No potem ta babcia podeszła i nagle sobie poszedł, jakby co, co się dzieje?
Bożena, powiedz mi, co się dzieje?
To się dzieje, że próbujesz sprzedać lody o smaku farszu do pierogów.
Los Pierogos Family poszli spotkać się z tym gościem od hot dogów i on powiedział, że pierogi totalnie nie mają sensu i lepiej będzie robić jakieś, nie wiem, schaboszczaki. Oczywiście nie obyło się bez niespodzianek, bo jak potem się okazało, przed pójściem na spotkanie ambitny tatuś zostawił pierogowy rower gdzieś na mieście i zgadnijcie, co się stało. Roweru nie ma. Została opona i kartka.
Los Pierogos Maciejewscy, spadajcie z wyspy, nie chcemy was tu.
No to mądre akurat.
trzydzieści minut później.
Bożena zdecydowała się wrócić do Polski. Rozczarowało ją zachowanie męża, który całą swoją uwagę skupił na budowaniu swojego pierogowego imperium zamiast na niej. Mężczyzna postanowił jednak walczyć o swoją miłość.
Pff, aż szok, że z pierogami nie przyszedł.
Na Gran Canarii nie powstało wymarzone przez niego pierogowe imperium. Jednak mężczyzna nie żałuje tego, bo udało mu się odzyskać zaufanie żony i nie dopuścił do rozpadu rodziny. Teraz Maciejewscy mogą wypoczywać i cieszyć się wakacjami. A z czasem pewnie będą się śmiali ze swojej pierogowej przygody.
Za to my nie będziemy się śmiali. Mimo że to koniec odcinka, to do śmiechu mi ani nie trochę. Bardziej, bardziej gorycz, czu, czuję gorzkość w mojej buzi. To, to czuję na, na koniec tego odcinka, za który wam bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym. Najszybciej, najprędzej jak się to tylko da. Na przykład w niedzielę. Do zobaczenia w niedzielę. Pa, pa i hej!